Hej, Colin. Miałabym do ciebie prośbę. Coś tak rozglądasz. Nic, boję swojej dziewczyny. Chciałabym cię o coś poprosić, bo po tym naszym nieudanym planie z aktu zazdrości Catriny, James się chyba na mnie pogniewał. To właśnie mógłbyś z nim pogadać, znaczy nie mów mu, broń Boże, ja cię o to poprosiłam, tylko no, ty sam wiesz najlepiej, o co chodzi. To wiem, spoko, mogę pogadać. Dzięki. I ona wtedy do mnie z takimi wielkimi wyszczerzonymi gałami, nic nie osiągnę. Ja wtedy do niej, wait, a co się mają oczy do odniesienia sukcesu? I ona wtedy do mnie, no zależy, o jakim sukcesie my tu mówimy, bo jeśli chcesz być marną gwiazdeczką sitcomów jak twoja tępa kuzyneczka Carly, której tak zapatrzy, jak bierzesz przykład, to proszę bardzo. Ona ma tak samo paskudne oczy jak ty. Ja wtedy do niej, o nie, wyjechała mi z your stupid house, no mnie sobie ciśnij do woli, ale od Carly łapy precz. O, a no to tak, to było trzeba słusznie. No niby tak, ale wy też się przy tej byczy zrobicie chamskie? Seryjnie, ja wiem, że teraz mówisz o szkole, ale te shootery z wyprzedaży, się z nimi bijesz o ciuchy, o co ci takimi chamskimi tekstami walą, że weź im oddam. A ty jeszcze masz tak kat? Halo, ziemia do Catriny, co ty dziś taka wyłączona jesteś? Dziwisz jej się, też bym się wyłączyła, gdybym musiała słuchać i ona wtedy do mnie, ja wtedy do niej. Macie pożyczyć 200 złotych? Po co ci aż tyle pieniędzy? No to może być 100. To jedzie też w końcu tej kasy. Ja... Ilekolwiek mi potrzeba tej kasy, zbieram na coś. Dajcie, ile macie. Halo, teraz wy się wyłączyłyście. Co mówiłaś? Dobra, to już nieważne, muszę spadać, cześć. Dlaczego mi dopiero teraz o tym powiedziałaś?
Dlaczego mi dopiero teraz o tym powiedziałaś?
Bałam się.
Bałam się.
Boże, Kinegunda, przecież sprowadziłyśmy na siebie w tym momencie wszechpojętą klątwę Fatmy. Bo ja ci chyba nie muszę tłumaczyć, kim są i co nam zrobił ich laski, jak się do... Ja się w ogóle odrzucam od siebie taką myśl. Przecież one nas zniszczą. A z drugiej strony, ja nie chcę zrywać kontaktu z Justinem. Ja się w ogóle dziwię, że on na mnie spojrzał. A z trzeciej strony zależy mi też na Zejnie. A z czwartej strony mam też nasz plan co do nich, żeby zdobyć zespół dla Catriny. Hej, masz pożyczę trochę kasy? Znaczy, teraz mam przy sobie 5 zł, zależy, ile potrzeba. A to trochę za mało, dzięki. Hejka dziewczyny, macie pożytek gdzieś około 30 zł? Sorki, nie mamy. Wyglądasz na bogatą, w końcu jesteś hoterką, to poratowałabyś może biedną, zubóstwiałą spanielkę tak bardzo poniżej swojego poziomu stówką, co? Z takimi tekstami sobie do pinkotek wyjeżdżaj, wieśniaro, ja wolę sobie nową torebkę kupić.
She's a bad girl. She's a bad girl. She's a bad girl. She's a bad girl. And that's why you want her.
O, patrzcie, syn marnotrawny przyszedł. Colin, mógłbyś na moment? Spoko, właśnie nam powiedział, że wy to koledzy z podwórka i ci pomaga laskę odfochować. A, no dobra, James, Justin. No ładnie, znamy się przecież. No dobra, ale ja bym mimo wszystko chciała pogadać sam na sam z Colinem. Chodź na korytarz. To co, jakiś nowy plan? Człowieku, czy ty masz jakieś rozdwojenie jaźni? Tuż po tym, jak plan Sofii nie wypalił, uprzejmie oznajmiłeś, w nawiasie ochrzaniłeś, że pomocy już ode mnie brał nie będziesz. Mimo że ci wielokrotnie powtarzałem, że to ty zawalasz.
Claire, Claire!
No i ja właśnie sobie to przemyślałem, no i masz rację, tylko następnym razem będę prosił o więcej szczegółów. No i wreszcie dobrze gadasz, jednak te dogi nie mają tak pusto w tych łbach. Nie obrażaj mi tu rodu dogów niemieckich, niewdzięczniku, a koliaki to pustaki. Zamknij się. To co, pakt akcji odfochować Catrinę Reactivation?
Jeny, no Claire, szybciej!
To na początku coś mało drastycznego, tak na zachętę. Idź do sklepu i kup jej po prostu jakiś fajny ciuch. O, no, w sumie. Ale na takie coś to bym sobie mógł wpaść sam, nie za to ci płacę. Ale nie wpadłeś. A poza tym ja od ciebie za to nie biorę pieniędzy. A, no tak, faktycznie. A co to się wyrabia? Nie, żebym cię szykanowała, skarbie, ale po prostu nie lubię, jak nawiązujesz jakiekolwiek kontakty z osobami, których co najmniej dom mogłabym wykupić z części kieszonkowych, które przeznaczam na wadziki. Ależ kotku, nie masz się czego obawiać, gdyż James to znakomity biznesmen, którego inwestycje cieszą się ogromną sławą w obrębie całej Petrzoklandii. No spójrz tylko na niego.
Ja, powijało profesjonalizmem. A tak na serio to James to mój kolega z podwórka, bawiliśmy się razem w piaskownicy w młodości. Ja tam go nigdy nie lubiłem, zabierał mi moją łopatkę, ale fakt, że się znaliśmy. Colin, od kiedy ty masz kolegów z podwórka? No, niekoniecznie od początku pochodzimy z tego samego świata. I niekoniecznie twoja mama miała potrzebę codziennie zabierać cię na plac zabaw. Tak to też byś miała uroki posiadania nadspołecznej matki. Ale na szczęście twoja wolała cię zabierać na czerwony dywan i izolować od ludzi poniżej twojego poziomu. Na szczęście. Ale James to akurat bardzo fajny kolega i teraz musimy coś omówić sam na sam, więc musimy się na chwilę przeprosić. James chce mi coś kupić na przeprosiny! James chce mi coś kupić! James da mi jakiś ciuszek, pogodzimy się, będziemy razem, oświadczy mi się, weźmiemy ślub i będziemy mieli trójkę dzieci. Dwie dziewczynki i chłopca. I będą się nazywać Lily, Tiffany i Tom. I będziemy mieli też psa, jak możemy go nazwać? Może zatrzymamy się na razie na tym, że chcę ci coś kupić. Poczekaj, poszukam jakichś ładnych imion na necie. Ja na początku myślałem, że sobie tu Kunegundę pobajeruję, pobajeruję i po robocie nara, ale na tej naszej ala randce to ci powiem, że nawet fajna się okazała. Ja tam od dawna wiedziałem, że Selena jest fajna. Ogólnie to ci powiem, że ja w ogóle pierwszy raz coś ze spanielką. No ja tak samo, jak już zawsze mnie tak tylko shorthairki interesowały, a inne kształty to też są przecież bardzo ciekawe okazy. Na przykład ja bym też chciał z siesinką spróbować, one podobno są fajne. Człowieku, ale my teraz nie mówimy o eksperymentach chemiczno-biologicznych, tylko że mi się serio do cholery Kunegunda spodobała. No ja ci kurde właśnie mówię, że mam tak samo. Tak to się gardzi, a czasami to by się chciało być sieśkiem. No i jak tam wasze relacje? Z kim? Ze spanielkami. Że z Seleną i Kunegundą? Tak. A jakie mają być? Srakie! Wy macie jakąś chorą potrzebę co chwilowego udawania kretynów? My nie będziemy za wami latały i przypominały, że macie za nimi łazić. A wy z Wydziału Kryminalnego, że wam każą, nasze łażenie za nimi podchodzi już pod lekki stalking, a wy i tak się czepiacie. Cieszcie się przynajmniej, że nie robimy tego na waszych oczach, żeby wam nie było przykro. A, lepiej dla was, żeby faktycznie to był stalking. Chyba że wolicie skorzystać z planu B, gdzie wasze spaniolowo-kuliakowe tajemnice się po prostu sypną i dogi sami z nimi pozrywają. I w sumie teraz tak sobie myślę, że ten B to jest faktycznie lepsze rozwiązanie. Bo będzie szybciej, trwale i prawdopodobniej, no i nie będę musiała się tyle męczyć z tymi spanieliskami. No właśnie, bo my ich w ogóle nie doceniamy za to, jaką ciężką pracę dla nas odwalają. Ja bym z tym dziadostwem jednej przerwy nie wysiedziała, oni tyle muszą z nimi. Ej, dawaj, chodź ten B i skrócimy ich męki. No bez jaj, my w ogóle powinnyśmy za to płacić. Znaczy... Żartowałam z tym płaceniem, ale... Nie! Ani grosza od nas nie dostaniecie! Ale ja nie o tym mówię, bo chodzi o to, że ten plan B to tak średnio już może być aktualny, bo Dziś Selena i Kinegunda mają zamiar zerwać z dogami. Co? Kiedy dokładnie wam to powiedziały? No, niedawno, nie pamiętam dokładnie. Ale ogólnie to tam już sobie nawzajem powiedziały, że się z nami spotykają i w tym samym czasie, bo najwyraźniej się musiały zmówić, że z nimi pozrywają. No dobra, fajnie, ale one se mogą z nimi równie dobrze pozyrywać po konkursie, po tym jak Catrina z nimi wystąpi, ona ma nie mieć tego zespołu. Po co wam to do szczęścia, to ja nie wiem. Bo nam się nudzi, bo jej się nudzi. I nam podskakuje do Adele, a to tak. Poszlibyście się ich teraz spytać, kiedy dokładnie zamierzają z nimi zerwać. Ale one jeszcze nie wiedzą. Ale może już będą wiedziały. Chodźcie teraz do nich, a my posłuchamy. Co wam się szkodzi zapytać? Jeśli nie kłamiecie, co wam się szkodzi zapytać? Dlaczego kłamiecie? Pytam, po co nas okłamujecie? Rewem przerywamy. Ej, no ale... Nie mamy pojęcia, o co wam chodziło, ale wiemy, że to już zachodzi za daleko. Nie, przerywamy. No i masz co chciałeś. Nie do końca tego, ale przynajmniej teraz możemy się z nimi spotykać, jak długo nam się podoba. Wow. O, przepraszam bardzo, ale ja nie będę paradowała bez ubrań jak ostatnia biedota. Nie, to poniżej mojej godności. Nie, ja nie ćwiczę. To nawet trzeba zdejmować ubrania? No tak trzeba, cholera, mam to w dupie, mam okres, nie ćwiczę. Zamknąć mordę, lafiryndy. Czuję jeden wielki pot i dezodorant w powietrzu, zaraz się uduszę. Girls, wie któraś, czy trzeba tu na WF zakładać taką apaszkę sportową? Przyłączam się do pytania, w moim i Seleny gimnazjum też było trzeba nosić. Przebierać się szybciej, niemoty! I czego się drze, ta też baba, a poza tym co wy z tym macie zakrywać? Dobra, jako że w waszej klasie jest jakoś tak dziwnie, że dziewczyn jest podejrzanie dużo, a chłopaków drastycznie mało. I w dodatku wszyscy zajęci, porażka. To chłopacy z waszej klasy zostali dołączeni do grupy chłopaków z jednej z waszych przeciwnych licealnych, żeby mieli normalną konkurencję. I to jest niby nasza pierwsza lekcja, ale ja tu nie będę się rozgadywać o zasadach panujących na lekcji WF-u dziewczyn, bo regulamin na ten temat macie na stronie szkoła, mi szkoda lekcji. Dziś mamy kosza. No jeszcze czego? Faceci są do latania za piłką, a my do patrzenia na to i podniecania się. Właśnie, kiedy będzie cheerleading? Ogólnie w naszej szkole jest tak, że WF męski jest o profilu koszykarskim, ponad School Basketball Staff, a WF żeński o profilu cheerleaderskim, ponad School Cheerleading Staff. I owszem, głównym celem jest wyłonienie najlepszych, którzy wejdą do kadry i wtedy będą odbywały się mecze, na których chłopacy będą grali, a dziewczyny kibicowały. Zanim jednak rozpocznie się wasza nauka, musimy przerobić parę dyscyplin sportowych, tak mamy narzucone w programie, także proszę się nie awanturować. Czołem grupa!
Czołem. Czołem. Teraz macie kosza na WF-ie, a nie martwą naturę na plastyce. Czołem, grupa? Czołem.
Czołem.
Czołem. No i 4 kółeczka dookoła sali, już. Widać, że feministka jakaś masakra. A co was tyle nie ćwiczy? Jestem niedysponowana. Patrzcie, niedysponowane są wielkie rzeczy. Przyjdźcie w gipsie, to wtedy pogadamy. Ale ja się źle czuję. Głowa mnie boli, mdli mnie i co ja mam się wykrwawiać na tym boisku, żebym w końcu padła? Nie wszyscy nauczyciele są starsi i głupi. Dobrze wiem, że usiadłyście, byle usiąść. W tej chwili mi się pakować na boisko, sieroty. I pozdejmować mi te ubrania. A panna Diamond to co? Powiedziałam, że nie ćwiczę. A ja powiedziałam, że ćwiczysz. Chcę się pani przekonać, czy pani prawnicy przekonają moich. Dobra, szkoda mi czasu na bezskuteczne wykłócanie się z tobą. Już se możesz nie robić tej rozgrzewki, jak się tak uparłaś, ale w kosza masz mi grać. Boże, co za łamactwo w tej klasie. Dobra, zasad jak się gra wam chyba objaśniać nie muszę, bo jak oglądacie, a grają wasi koledzy, to chyba czajcie, co się dzieje na tym boisku. <clears throat> Dobra, po dwie osoby na rezerwę. Dobra. Też schodzę, nie chce mi się grać. Ja chciałam iść na rezerwę. Co mnie to obchodzi? Przecież mówiła, że w gimnazjum zawsze miałaś piątkę z WF-u. Tylko dlatego, żeby mi nie popsuł średniej. Raven Claire, zejdzie się? Chętnie. Koka, my tu jesteśmy. Wiem przecież. A idiotko, pchnęłaś mnie! Czy wy nie umiecie wybić piłki do swojej drużyny, a wy też nie lepsi, jak byście się w ogóle porozstawiały? Wybijcie jeszcze raz, powtórzyć i tym razem niech ktoś inny za nie stanie. Tutaj! Dlaczego jej nie kryjecie? Musiałam do drugiego końca sali lecieć. Tu! No kurde. Out! Był out! Wiecie, co to znaczy? No jasne. Kiedy piłka wyleci poza pole i nieważne, czy ściana ją odbije i wleci na nią z powrotem, to nie gramy dalej, tylko drużyna, która ostatnia nie dotknęła piłki, ją wyrzuca i to jest out. A, rozumiem. Zapiszę to gdzieś sobie. Proszę to sobie zapisać w mózgu, panno Carly. Gramy dalej. Szlak. A co ty robisz?
Zmiany, rezerwy wchodzą. Nie! Ależ tak! Kinegunda, Kerry, Sisi i Blanka schodzą. Panna Diamond wchodzi również. Uff. I pozdejmujcie w końcu te ubrania! Jezu! Selena, Jezusa w to nie mieszaj. Sofia, wiem, że Claire to twoja psiapsiła i w ogóle, ale myślę, żebyś nie pogniewała, gdybyś wybiła jej trochę tą piłkę. Okej, wybacz, Claire. O, ja wiem, ja wiem! To jest out! Dokładnie, panno Carly. Moja jedyna pilna uczennica, która chce się tu czegoś nauczyć. A tak w ogóle to wy powinniście wcześniej poustalać, kto kogo kryje, panno Catrino. Mogłam wam to co prawda wcześniej powiedzieć, ale myślałam, że to bardziej doedukowana młodzież przyszła. O, dobrze wiedzieć, zapiszę. Paznokcie całe jak coś. Dajesz, Selena, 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 Selena. Boże, nie, ratunku! Matko, Boże! No Selena tu zaraz wszystkich świętych powzywa, weź ty się uspokój. Wymiary boiska 47 metrów na... Koka, co to za podanie i dlaczego do przeciwnika? To nie było podanie. Dobrze, to skoro ci nie pasuje podanie, to w takim razie to był faul i masz żółtą kartkę. A to się gapita. Cieszę się, że wasz WF-ista to łaskawca i puszcza was wcześniej, ale wypadł mi z tych okien Liga Mistrzów PGN Narodowych, jak zresztą sami na pewno zdążyliście zauważyć. Sorki, panno Carly, do kogo podanie? Nie! Nie, żeby coś dziewczynki, ale piłka nadal jest na korytarzu. Nie ma. Dlaczego? Bo otóż już od dobrych 15 minut, odkąd piłka wyleciała na korytarz, mamy aut, sieroty! Jedyneczka do dziennika, telefonik do tatusia. A co jeśli nie mam taty? A co mnie to obchodzi? Jeszcze dziś ma się wstawić do szkoły. Co to miało być na WF-ie? O co ci chodzi, wariatko? Nie udawaj, że nie wiesz, ledwo uszam z życiem na tym WF-ie. Przepraszam, ale to nie moja wina, że potykasz się o własne nogi. A to, że mi je co chwilę podstawiałaś, to też niby nie twoja. Masz jakieś urojenia.
Hej, potrzebuję 500 zł. Masz pożyczyć jakąś część tej kwoty? Za późno pytasz, miałam dziś 200, ale już je wydałam, bo odkupiłam ciuszek od koleżanki. Aj, no dobra, trudno. A znasz może jakieś sposoby na szybki zarobek? Galerianka. <laughs> A takie normalne? Nie no, nie znam żadnych, sorki. Okej, dzięki. O, Catrina, zaczekaj. Boże, człowieku, jeszcze ciebie mi tu brakuje, co chcesz? Chcę ci coś dać. Nie wiem, czego tu nie czajesz, no ale dobra, dopowiem. To dla ciebie na przeprosiny. No i co dalej? No... Gdzie ty się tak patrzysz? Nigdzie. Co mówiłaś? Nic nie mówiłam, tylko spytałam, gdzie się patrzysz. O. Czy ty serio, James, masz mnie za taką pustą lalę, że kupisz mi jakąś szmatkę i będzie po sprawie? Ale nie, Catrina, to nie ta... Nie, sorry, ale nie chcę mi się z tobą gadać, mam za dużo swoich problemów. Sophie, wszystko okej? Nie, nic nie jest okej! To ubranie miało być dla mnie, nie dla tej głupiej Catriny! Nienawidzę jej! Co za idiota. A gdzie ty się, Colin, wybierasz? A co ty, moja matka? Zresztą nawet ona się mnie nigdy nie pyta, gdzie idę. I ja cię oczywiście na łańcuchu nie trzymam, ale odkąd zaczęliśmy tę szkołę, spędzasz ze mną za mało czasu. Mówisz o stałym świeceniu swoją osobą na środku korytarza? Nie tylko. Kiedy ostatnio byliśmy gdzieś razem po lekcjach, a w gimnazjum prawie każdego dnia ty byłeś u mnie albo ja u ciebie. Dobra, to w niedzielę będę u ciebie. Wow, Colin, jaki ty ostatnio zapracowany jesteś, że masz wolny grafik dopiero w niedzielę. Wybacz, ale się gdzieś śpieszę i teraz nie mam serio czasu. Wow, co za déjà vu. Dobra, spoko, nie mam cię za tempo. Stałem tam akurat na korytarzu, nie wiem, czy widziałaś, ja znam sytuację. Spokojnie, dam ci tylko ubranie, już mniej się załamałaś, jak paradowa przed tobą z Sofii. Teraz akurat nie myślę o głupocie Jamesa, tylko o Nie, zresztą nieważne. Nie no, już dokończ, jak zaczęłaś. Mówię, że to nieważne, niepotrzebnie w ogóle zaczęłam. Gdyby to było nieważne, to byś nie siedziała załamana w zaułku. Dobra, płaczę przez Jamesa. Tak, popłakałaś się, bo chciał ci dać prezent. Catrina, weź nie rób ze mnie idioty. Okej, to też jest w sumie trochę twoja sprawa.
Wczoraj byłyśmy z dwoma koleżankami na imprezie i gdy byłam pijana, jedna z nich nagrała, jak mówię, że ze sobą kręcimy. I teraz mnie nim szantażuje. Chce 500 do końca tygodnia, bo inaczej wrzuci go do netu. Catrina, dlaczego ty mi dopiero teraz o tym mówisz? Nie no, zaczęłam mnie szantażować dziś i dziś też ci mówię. A, no chyba, że tak. A i tak mogłeś wcześniej. Wiem, wiem, to nie tylko ja mam Jamesa, tylko ty masz też Adeli. Zachowałam się mega egoistycznie, że chciałam to zataić tylko dla siebie. Tak bardzo cię przepraszam, ale proszę, pomóż mi opłacić ten szantaż. Ja dziś cały dzień próbuję skować kasę, ale do soboty to jest dla mnie za mało czasu, ja nie... No przecież ci pomogę, to nie twoja wina. Boże, dziękuję ci! Przestań, obaj to zaczęliśmy, teraz obaj za to zapłacimy. Wy się znacie? Nie. Tak, znamy się. Właściwie jesteśmy rodziną. Catrina to moja kuzynka. Co ty wy jesteście kuzynostwem? A ja się miałam zaszczyt dopiero teraz o tym dowiedzieć? I nie udawaj tylko, że nie wiesz czemu. Wszyscy dookoła wiedzą, jak bardzo nie cierpisz spanielek. Zresztą te dwa kształty to są odwieczni wrogowie. A Catrina to już chyba w szczególności zdążyłaś znielubić, więc raczej nie byłabyś tym faktem zachwycona. I racja, nie jestem. A zwłaszcza tym, żeś tak do niej śpieszyłeś. Rodzinne sprawy. Powiedzmy, nie wnikam. Ale to by wyjaśniało, dlaczego mi ta twoja kuzyneczka tak podskakuje. I fajnie by było, gdyby się trochę uspokoił, bo w przypadku, gdybyśmy mieli zostać kiedyś rodziną, fajnie by było żyć w zgodzie. I pewnie jesteś wściekła, że sprowadzam ci do niej spanielkę. Przykro mi, i co ja ci mogę skarbie więcej powiedzieć, rodziny się nie wybiera. Chyba że ma się tyle pieniędzy, co ty. <laughs> No chyba, że tak. Ale poczekaj jeszcze. Masz pożyczyć 5 stówek? Po co ci? Batona chcesz sobie kupić? Dzięki, kotku. Nie, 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 Colin, ja nie mogę przyjąć tych pieniędzy. Ty nie możesz ich przyjąć, tylko musisz je przyjąć. Ale nie, dobra, Adel jest jaka jest, ale to jak my się zachowujemy w stosunku do niej jest najzwyczajniej w świecie parszywe. Ona chce się z tobą hajtać, a ty opłacasz jej pieniędzmi, żeby nie wydałaś i twoja zdrada, nie, w ogóle to strasznie brzmi. Ale jak nimi zapłacimy, to się nie dowie. Catrina, ja się ciebie nie pytam, czy ty je chcesz, czy nie, bo ta sprawa dotyczy też mnie, więc proszę cię, weź i daj jej te pieniądze. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Czekaj, na lekcję idę. To zaraz pójdziesz.
Co tak dumasz, dałam ci tyle, ile było trzeba. No mi nie o to chodzi, zastanawiam się, jak skołowałaś hajs jeszcze tego samego dnia. A to ci już akurat nie powinno obchodzić. No ta, ale please powiedz, skąd masz tą kasę, nikomu nie powiem. Ta, nie powiesz, jak ci dam drugie tyle. <laughs> Dobra, już nie pytam, już nie męczę i nie dręczę i możecie tam z Colinem do woli. Bierz kasę i spadaj. Cześć, Kari. Cześć. Skąd tak szybko wzięłaś pieniądze? Czyli ciebie też szantażuję. A ja przepraszam, nie powiem ci czym. Nie no, spoko, w końcu za coś ci płacimy. Skąd mam te pieniądze, też niestety nie mogę ci powiedzieć, bo to jest tak jakby powiązane. Tak bardzo cię przepraszam. Gdybym nie wymyśliła sobie wtedy tej imprezy, to nic by się nie stało. Po pierwsze, imprezę Koka wymyśliła, a po drugie, to nie twoja wina, skąd mogłaś wiedzieć? Bo ja tak jakby znam tyle lat. Tego nie mogłaś przewidzieć. Jeśli chcesz, mogę ci pomóc zdobyć tą kasę. Nie, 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 Catrina, ty nie masz możliwości pożyczki od taty, mamy albo siostry. Ja sobie ją bez problemu na jutro załatwię. No tak, ale to w końcu przeze mnie. To przez na sobie. Dobra, idę na lekcję.
W tym roku dwie najlepsze średnie w szkole miały Sophie i Raven. Czy ty się w ogóle widziałaś w lustrze? Czy na nie stać tak samo jak na ciuchy? Ale kosmetyki nie są drogie, mogłabyś wreszcie w jakiekolwiek zainwestować.
Dziś mi Kari zapłaciła, mam już całą kasę, więc możecie już to odkupić. Co? Adele robi w ten weekend domówkę? No please, Selena, chodź na tą domówkę.